Cześć, witajcie już! Drugi z kolei odcineczek Let's Play z Misiekasem. A w tamtym odcineczku biliśmy się z zombie i z klipusiami. I oczywiście też ze szkieletami, nie zabrakło ich też. Oczywiście. I znaleźliśmy tajemniczy slime ball. Ja nie wiem, skąd on się wziął, bo tutaj nie widzę żadnych slime'ów. Więc. I nie wiem, jak mój klipcio, jak ja to mówię, wszedł do domku, a drzwi były zamknięte. Domek chyba był pochodniami obstawiony, a wszystko inne było ziemią też obstawione. Więc ja nie wiem, jak on tam wszedł. No to ale dobra, już nieważne. Już mniejsza z tym. To wzięliśmy swoje EQ, swój level. Mamy jedną pochodnię. Mamy trzy kości, tak. A więc jest dobrze. Za chwilę znowu będzie noc. I znowu się pobijemy z zombie, klipciami i wszystkim innym. Będzie tylko tadadadam, dam, tadadadam. Czekajcie, pozwolę sobie się napić coli. Możecie też pisać komenty typu nie pozwalam ci pić coli albo coś. No wiem, że mnie... Wiem, napiszcie w komentarzach, że mnie nie stać. Bo mnie nie stać naprawdę, ale kolega mi to kupił. Właśnie się położył ze śmiechu. Ale okej. Mnie to nie śmieszyło. Ale nieważne. Dla innych jest beka. O, moja koleżanka jest. Jak już dawno jej nie widziałem. No, no jest fajna, no dupcie, ładno, ładno. Nie no, żartuję. Au. Znaczy, no, kurde, się wdupczyłem. Nie, że żartuję, że jest ładna, ale... No nie wiem co, ale no. Nie żądajcie mnie, nie bijcie mnie. Okej, za chwilkę będzie już noc, więc noc będzie... Noc to jest twórcza Minecrafta, tak. Ale dobra, to my sobie pobędziemy Tarzanem. Ja jestem Tarzanem! I spadłem z drzewa. <laughs> O Jezu. No, no, ta ta dam, ta dam, le parkour, ta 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 ta. O kurde, nie mogę biegać. Jo. O. Ta, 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 ta. Fajnie, że dodali te liany, to jest takie fajne. Znaczy nie liany, tylko te. No liany można powiedzieć, no. Po co mi sadzonka?
Okej. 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 Tu postawię, tu drugą, tu trzecią, tu czwarta. No jest dobrze. Dobrze jest. Okej. Oczywiście ten odcineczek nie będzie taki nudny, jak myślicie, że będę tylko chodził i kopał drzewa. Pójdziemy za chwilę się pobawić z zombie i ze wszystkim innym. Okej. Mam już pełną skrzynkę tych gunwien. Okej. Dobra, ja idę tam. Na Szpartana, jak to się mówi. Okej, mamy trzy jedzonka. Mamy jedno jabłko nawet. Bóg czcigodny nam dał. Okej, nieważne. Nie będę się wyśmiewał. Jabłko! Dwa! O, dwa jabłka. A co oni hojni są? Jaki nocz jest hojny. A to już mniejsza z tym. Tylko 100 FPS-ów mam. Kurde, mało jak nie wiem. A, jeszcze 5 minut mamy, bo sprawdzałem. Jeszcze się przetwarza. Filmik jeden taki fajny. Owce, nie lubię cię. Nie lubię cię. No chodź, nie lubię cię, no. Dobrze, przepraszam. Przepraszam za unoszenie głosu. Za chwilę zombie, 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 zombie. Już się noc robi. Sie, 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 sie. Co się stało, się, się, Pawle, się, się? Piwo się, się, wylało się, się. Ała, się, się. A się mamy piwo, nie? Takie. Nie no, żartuję. Jeszcze za młodzi, no takie coś. O, to, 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 to. To, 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 to. To, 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 to. 5 minut jeszcze się na... Wiem, nie szanuję wełny, wełna to takie fajne, pierzyste, takie giętkie, ale nie szanuję wełny i nie będę jej szanował. Aha, JP to skrót od jest pompa. Albo jadę albo jestem propsem, czy coś takiego.
Jadę. Jadę prosto.
O. Okej. Jak widzimy, jeszcze zombie nie ma, nic nie ma, nic nie ma jeszcze. A więc za chwilę muszą się zespić. O, moi zielone przyjaciele. Idę do was. Trzy zielone przyjaciółki. Plotkują chyba sobie tam. O, cześć, tutaj. Cztery zielone siusiaki. O kurde. Jak wybuchnie jeden, będzie nieprzyjemnie. O kurde!
Masz drugi miecz.
Już tą hardcore'ę. Przepraszam za to, wydajcie się, ale to mnie po prostu jest takie fascynujące, że aż mnie fascynujące. Jezu, jak mi spamią na tym Skype'ie, to ja nie wierzę, no. Cześć, zielony siusiaczku. Cześć. Co tam pukacie?
On naprawdę nie ma drzwi.
Aha, tutaj drzwi nie mam, tak. O, cześć, zielone. Co tam robicie, panowie?
Ej.
Panowie? Kurde, co oni robią? Halo! Ej! O kurde! No panowie, chciałem się przywitać z wami. Cześć, misio, przytulasiek! Ej. Przytul się? Przytul się. Cześć, cześć, misio. Co tam robicie? Drzwi? O nie, lamusy. O nie dam, ja nie dam wam. Te drzwi rozwalać. A to fajne, jakieś zabawa z zombie. Misie, ptysie. Wow, przytul. Czekajcie, zobaczę ile minut. Jeszcze jest. Jeszcze 2 minuty mamy, panowie. I panie. Kurde no. Czego mówię tylko panowie? Dyskryminacja. A! Nie, ja nie dyskryminuję. Panie są fajne. Panowie też są fajni. Znaczy, nie żeby coś, ale... O kurczę. O kurczę. No pół wioski się zebrało, no kurde. Jeszcze z 10 mi wdajcie, no. Tak.
Zielony kutas. A bo ja biegnę do domu. Aaaa! Ła! Kurde! Ała! Gdzie mój domek? Gdzie mój domek? Kurde, jeszcze jeden szkielet. Muszę zlecieć tędy. O kurde, Enderman! Ale w wodzie mnie chyba nie weźmie, nie? Mi się wydaje. Bo go woda odstrasza.
Ale gdzie się teraz pije?
Nie no, proszę, żeby nie było nikogo w moim domku.
Jest domek.
Tutaj. Domek. Uff, jest! Dobra.
Tylko ci zrobię gdzie.
Dobrze. Ja się z wami żegnam. Cześć. No razie. Oglądajcie moje filmiki. Cześć. Aha, jeszcze komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Cześć, pa. No.